Kalendarz świąt rodzinnych każdego roku otwiera Dzień Babci i Dzień Dziadka. To pierwszeństwo przynależy się Państwu słusznie z racji ważności misji, jaką macie do spełnienia. Otóż wyobrażam sobie, że to właśnie babcie i dziadkowie odpowiedzialni są za wprowadzenie naszych dzieci, a swoich wnuków w świat wartości moralnych, w świat baśni, mitów i legend. Nie byłoby ballad i romansów Mickiewicza ani Fausta Goethego, gdyby nie ich prawdziwe lub przybrane babcie, które długo w noc snuły opowieści o elfach, wróżkach i smokach, budząc w ten sposób te dzieci do odważnego życia i budząc ich fantazję. I my, każdy z nas, ma w swoim sercu i w pamięci wyobrażenie, wspomnienie ciepłej, dobrej babci i kochającego dziadka. Współczesna literatura polska także obfituje w obrazy takich postaci. Skreślone piórem Małgorzaty Gutowskiej-Adamczyk, Barbary Kosmowskiej, Grzegorza Kasdepki i wielu, wielu innych. Ja zapraszam wszystkich Państwa, a szczególnie serdecznie wszystkie babcie z wnuczkami, dziadków z wnukami w najbliższą sobotę, 16 stycznia, tutaj, do Księgarni z Bajki na poranek literacki, gdzie będziemy się cieszyć piosenkami, piosenkami zebranymi w tej oto książce. Co dziadek i babcia śpiewali, kiedy byli mali. Jakże znajomo brzmią w naszych sercach i uszach te piosenki. Stary niedźwiedź mocno śpi, Mam chusteczkę haftowaną. Ta książka, oprócz 51 piosenek, zapisu nutowego, zawiera jeszcze dwie płyty. Jedna wersja instrumentalna, a druga wersja wokalna. Wszystko to dla Państwa, a sobota zarezerwowana w Księgarni z Bajki na wspólne świętowanie Dnia Babci i Dziadka, na taneczne korowody pełne radości, śmiechu i tańca. Bądźcie Państwo tej soboty z nami.